Zostałem twoim fanem. Jestem twoim przyjacielem z Indii okokokok.
Dzięki, pozdrawiamy Indię! Pozdrawiamy Indię! Pozdrawiamy Indię! Pozdrawiamy Indię! Pozdrawiamy Indię! Powtarzam! Mój live się wyświetlił w Indii! Mój live się wyświetlił w Indii! Powtarzam, mój live się wyświetlił w Indii! Dlatego mam tyle osób na live'ie!
Margridy.
Cześć Margridy, cześć Margridy.
trzy złote jeden grosz. Hej Dawid, ja, moja rodzina i moi przyjaciele z Indii życzymy ci wszystkiego dobrego i wspieramy cię, bo jesteś osobą niepełnosprawną, która bierze mocne leki na serce.
No.
Zdajemy sobie sprawę, że ta choroba to duży ciężar. Cześć.
Dzięki mordo za wsparcie! Z całego serduszka dziękuję za wsparcie, mordeczko! Z całego serduszka ci dziękuję za wsparcie, mordeczko! Powtarzam, z całego serduszka ci dziękuję za wsparcie, mordo! Bardzo to doceniam, bardzo doceniam. Głęboko tu w serduszku, o tu, w serduszku doceniam to, że mnie wspierasz na polskim YouTube. I za to mój tata i pan Ryszard, mój tata pan Ryszard i ja też z całego serduszka ci za to dziękujemy.